Życie żołnierza w Korei Północnej to świat brutalnych kontrastów. Mimo pozorów siły i lojalności, w rzeczywistości panuje niedożywienie, nieustanna indoktrynacja i niemal niemożliwe są możliwości ucieczki. Dzisiaj przyjrzymy się, w jaki sposób ten reżim żąda od ludzi skrajnych poświęceń, nie oferując przy tym zbyt wiele w zamian, pozostawiając swoich żołnierzy uwięzionych w cyklu ucisku i bezradności, nawet po śmierci. Przed rozpoczęciem oglądania filmu zalecamy aktywację dzwonka i subskrypcję, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. W ten sposób pomożesz kanałowi znacznie się rozwinąć, a tym samym nadal dostarczać wysokiej jakości treści. Bez zbędnych ceregieli zaczynajmy film. Bariery językowe i kulturowe. Bariera językowa i różnice kulturowe przysparzają wielu problemów żołnierzom Korei Północnej walczącym ramię w ramię z wojskami rosyjskimi na Ukrainie. Komunikacja jest bardzo trudna, co prowadzi do nieporozumień, pomyłek, a nawet strzelanin. Aby rozwiązać ten problem, wojsko rosyjskie podjęło próbę nauczenia północno-koreańskich żołnierzy podstawowych komend w języku rosyjskim. Jednak ich zrozumienie pozostaje ograniczone. Zaczęto również używać kwestionariuszy w języku koreańskim, aby ułatwić dostawę sprzętu wojskowego. W kwestionariuszach wykorzystano koreańskie słowa i zwyczaje, aby ułatwić zrozumienie ich treści żołnierzom północno-koreańskim. Ale problemy z komunikacją nie dotyczą wyłącznie języka. Istnieją również znaczące różnice w sposobie myślenia i zwyczajach pomiędzy żołnierzami z obu krajów. Na przykład widziano żołnierzy północno-koreańskich, którzy nacierali dużymi grupami na otwartym terenie, nie próbując się ukrywać, co czyniło ich łatwymi celami ataków. Różni się to od sposobu poruszania się wojsk rosyjskich, które zazwyczaj poruszają się w mniejszych grupach i starają się lepiej chronić. Brak komunikacji doprowadził do wielkiego chaosu, a na 30 północno-koreańskich żołnierzy przypada tylko jeden tłumacz. Utrudnia to znacznie koordynację działań i prowadzi do poważnych incydentów, takich jak atak północno-koreańskich żołnierzy na rosyjskie pojazdy. Eksperci twierdzą, że prowadzenie operacji wojskowych jest bardzo trudne, gdy wojska sojusznicze nie mówią tym samym językiem. Donoszono również, że północno-koreańscy żołnierze używają fałszywych mundurów i dokumentów tożsamości, aby podszywać się pod rosyjskich żołnierzy z różnych regionów. Ponadto odkryto, że wojska rosyjskie palą twarze poległych żołnierzy północno-koreańskich, aby ukryć ich tożsamość. Niedożywienie. Niedożywienie wśród żołnierzy w Korei Północnej jest poważnym problemem, który odzwierciedla trudności gospodarcze i polityczne kraju. Chociaż rząd Korei Północnej twierdzi, że zapewnia swoim żołnierzom odpowiednią opiekę medyczną i wyżywienie, rzeczywistość jest inna. Niedobory żywności, jej niska jakość i brak podstawowych zasobów wpływają na zdrowie i samopoczucie żołnierzy, zwłaszcza tych na niższych szczeblach służby wojskowej. Od lat 90. XX wieku, kiedy rozpadł się Związek Radziecki, a Korea Północna nawiedziła klęska głodu, kraj ten nie był w stanie zapewnić odpowiedniego wyżywienia swoim obywatelom, w tym żołnierzom.
Żołnierze często nie mają wystarczającej ilości pożywienia, a to, co otrzymują, jest złej jakości. Prowadzi to do niedożywienia i osłabienia, co zmusza niektórych żołnierzy do kradzieży jedzenia, aby przeżyć. Sytuacja jest na tyle zła, że niektórzy żołnierze są tak osłabieni z powodu braku pożywienia, że muszą udać się do szpitali wojskowych. Jednak zamiast otrzymać pomoc, czasami są bici przez cywilów, gdy próbują ukraść jedzenie. Żołnierze w odległych rejonach często jedzą tylko jeden posiłek dziennie, przygotowany ze skrobi pochodzącej z dzikich roślin. Brak żywności nie jest jedynym problemem. Żołnierzom brakuje również podstawowego sprzętu i zaopatrzenia. Czasami osoby odpowiedzialne za wyżywienie żołnierzy sprzedają materiały budowlane, aby kupić jedzenie. To pokazuje, że system nie działa dobrze i że to żołnierze cierpią najbardziej. Niedożywienie ma wiele negatywnych konsekwencji dla żołnierzy. To osłabia ich i pogarsza stan zdrowia, przez co ich praca staje się trudniejsza. Może również wpływać na twoje zdolności umysłowe i emocjonalne. Ponadto brak żywności i zasobów sprzyja atmosferze desperacji i niezadowolenia, co może prowadzić do problemów z dyscypliną i morale. Rząd Korei Północnej poinformował, że podejmuje kroki mające na celu rozwiązanie problemu niedożywienia w wojsku. Na przykład Kim Jong-un rozkazał, aby żołnierze otrzymywali przynajmniej jeden posiłek dziennie zawierający fasolę lub tofu. Jednakże środki te nie zawsze są wystarczające. Czasami żołnierzom udziela się pozwolenia na wyjazd na kilka dni, ale muszą wrócić z pewną ilością jedzenia, co zmusza wielu z nich do kradzieży jedzenia od własnych rodzin. Szkolenie drugiej klasy w Korei Północnej żołnierze przechodzą szkolenie, które nie jest najlepsze, mimo że wiele się od nich oczekuje. Można powiedzieć, że jest to szkolenie drugiej kategorii w porównaniu do tego, jakie oferuje się w innych krajach. Kiedy młodzi mężczyźni wstępują do armii Korei Północnej, przechodzą sześciomiesięczne szkolenie podstawowe. W tym czasie uczą się sztuki walki, ale nie mają zbyt wielu okazji, aby ćwiczyć z prawdziwymi pojazdami, paliwem i bronią. Oznacza to, że nie mogą przeprowadzić wielu ćwiczeń na żywo, w których użyliby prawdziwej amunicji i czołgów. Zamiast ćwiczyć na prawdziwym sprzęcie, żołnierze spędzają dużo czasu na intensywnych ćwiczeniach fizycznych. Powtarzają te same ruchy wielokrotnie, aby nauczyć się dyscypliny i zapamiętać różne umiejętności. To tak, jakby uczyli się choreografii, zamiast przygotowywać się do prawdziwej wojny. Normalny dzień północno-koreańskiego żołnierza zaczyna się o 5 rano i kończy o 10 wieczorem. Mają tylko 3 wolne godziny, ale nawet ten czas tak naprawdę nie należy do nich. Często muszą poświęcać te godziny na uprawę żywności lub hodowlę zwierząt, aby uzupełnić dietę, co często jest niewystarczające. Po ukończeniu szkolenia podstawowego żołnierze przechodzą do bardziej specjalistycznych programów w swoich jednostkach. Jeśli zostaną wybrani, aby zaprezentować swoje umiejętności publicznie, oczekuje się od nich, że zrobią imponujące rzeczy.
Niektórzy żołnierze spędzają miesiące na ciężkich treningach, aby dopracować ruchy potrzebne na paradzie. Podczas tych parad każdy krok musi być perfekcyjny, aby pokazać, że są całkowicie lojalni wobec przywódcy kraju. Życie w wojsku nie staje się łatwiejsze po odbyciu szkolenia. Żołnierze nie mają zbyt wielu okazji, żeby pójść na urlop. Mogą wyjechać na 2 tygodnie tylko raz lub dwa razy w ciągu całej służby. Nawet jeśli mają ważny powód, na przykład sytuację rodzinną, mogą odejść maksymalnie na 10 dni i tylko za zgodą szefa. Poza szkoleniami żołnierze są często wysyłani do pomocy przy produkcji żywności, wspieraniu lokalnych rolników lub do pracy fizycznej przy dużych projektach rządowych. Na przykład w 2016 roku wielu żołnierzy zostało wysłanych do pracy nad elektrownią wodną i projektem lądowym. Musieli tam wykonywać bardzo ciężką pracę, polegającą na wydobywaniu rudy i wyrównywaniu terenu, często bez użycia nowoczesnego sprzętu. Chociaż mężczyźni i kobiety trenują razem, okresy treningowe kobiet są z reguły krótsze. Przydzielane są im również zadania takie jak gotowanie i sprzątanie, zamiast udziału w działaniach bojowych. Życie bez ucieczki. Dla wielu żołnierzy w Korei Północnej życie przypomina więzienie bez ścian. Myśl o ucieczce jest ciągłym marzeniem, ale przeszkody są ogromne, a ryzyko przerażające. Próba ucieczki jest grą na śmierć i życie, a ceną za porażkę mogą być tortury, więzienie, a nawet egzekucja. Odmowa służby wojskowej nie wchodzi w grę. Służba wojskowa jest obowiązkowa, a uchylanie się od niej jest uważane za zdradę stanu. Rząd sprawuje ścisłą kontrolę nad ludnością, a ograniczenia w podróżowaniu są surowe, zwłaszcza dla wojska. Tylko osoby posiadające specjalne zezwolenia na pracę w krajach sojuszniczych, np. w Chinach, mogą legalnie opuścić kraj. Dla tych, którzy marzą o wolności, jedyną drogą ucieczki jest dezercja, ale ucieczka nie jest łatwa. Większość wybiera niebezpieczne trasy przez lodowate rzeki i surowe góry, które prowadzą do Chin. Inni ryzykują przekroczenie strefy zdemilitaryzowanej, DMZ, silnie strzeżonego pasa ziemi oddzielającego Koreę Północną od Korei Południowej. Chiny nie uznają północno-koreańskich dezerterów za uchodźców. Jeśli zostaną schwytani, są odsyłani do Korei Północnej, gdzie czeka ich okrutny los. Przekraczanie strefy zdemilitaryzowanej jest jeszcze bardziej niebezpieczne. W tym obszarze pełno jest min lądowych, ogrodzeń pod napięciem i posterunków strażniczych. Żołnierze strzegący granicy mają rozkaz strzelać do każdego, kto spróbuje ją przekroczyć. Mimo niebezpieczeństwa niektórzy żołnierze odważają się spróbować. Znanym przypadkiem jest Oh Chong Song, żołnierz, który uciekł w 2017 roku. Był synem wysoko postawionego oficera, co oznaczało, że w przypadku złapania groziła mu surowa kara. Zdesperowany, by uciec, przebiegł przez strefę zdemilitaryzowaną pod gradem kul. Został ranny, ale udało mu się dotrzeć do Korei Południowej, gdzie otrzymał pomoc medyczną. Ale nawet dla tych, którym uda się uciec, życie nie jest łatwe.
Przystosowanie się do nowej kultury i przezwyciężenie dawnych traum stanowi ogromne wyzwanie. Wielu dezerterów cierpi na problemy ze zdrowiem psychicznym i ma trudności ze znalezieniem pracy i rozpoczęciem nowego życia. Decyzja o ucieczce ma konsekwencje dla tych, którzy pozostali. Rodziny dezerterów są często karane, tracą pracę i zostają zepchnięte do najniższej warstwy społecznej. Reżim stosuje te kary, aby odstraszyć innych od podejmowania prób ucieczki. Żołnierze stacjonujący na granicy są starannie wybierani. Często pochodzą z rodzin lojalnych wobec reżimu i zapewnia się im lepsze warunki życia, aby uniemożliwić im ucieczkę. Mimo to niektórzy podejmują ryzyko, powodowani desperacją i chęcią lepszego życia. Życie bez możliwości ucieczki w armii Korei Północnej jest odzwierciedleniem ucisku i braku wolności, jakich doświadczają obywatele kraju. Dezercja jest aktem buntu, rozpaczliwym poszukiwaniem godności i nadziei. Jednak droga do wolności jest pełna niebezpieczeństw, a cena porażki może być bardzo wysoka. W niektórych przypadkach żołnierze mogą znaleźć sposoby na poprawę swojej sytuacji w systemie, nawet jeśli tylko w ograniczonym zakresie. Niektórzy uciekają się do przemytu lub przyjmowania łapówek, aby zarobić dodatkowe pieniądze. Tego typu działania są niebezpieczne i mogą mieć poważne konsekwencje, jeśli zostaną wykryte. Jednak dla niektórych żołnierzy stanowią one jedyny sposób na przetrwanie i utrzymanie rodziny. Korupcja jest powszechnym problemem w armii Korei Północnej. Oficerowie często nadużywają swojej władzy dla osobistych korzyści, stawiając żołnierzy niższej rangi w jeszcze bardziej niepewnej sytuacji. Korupcja ta podważa morale i dyscyplinę oraz przyczynia się do poczucia beznadziei, które odczuwa wielu żołnierzy. Aby utrzymać kontrolę nad społeczeństwem i zapobiec przejawom niezadowolenia, reżim północno-koreański wykorzystuje sieć nadzoru i represji. Obywatele są uważnie obserwowani, a wszelkie przejawy nielojalności są surowo karane. Ten system kontroli społecznej tworzy klimat strachu i nieufności, w którym ludzie boją się wyrażać swoje opinie lub krytykować rząd. Czy podoba Ci się ten film? Pamiętaj, że możesz kliknąć dzwonek i zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z nadchodzącymi filmami. Mundury żołnierzy w Korei Północnej to coś więcej niż tylko element ubioru. Są one ważnym symbolem ich lojalności wobec kraju, zaangażowania w armię i szacunku dla przywódcy. Choć na pierwszy rzut oka mundury te mogą wydawać się proste, mają one historię i znaczenie, które odzwierciedlają kulturę i ideologię Korei Północnej. Najczęściej spotykane kolory mundurów to oliwkowa zieleń, brąz i ochra. Kolory te pomagają żołnierzom kamuflować się na polu walki, ale symbolizują również związek z ziemią i naturą, co jest ważne w ideologii Juche Korei Północnej. Ideologia ta promuje samowystarczalność i niezależność, a związek z ziemią jest jej podstawowym elementem.
Podstawowy mundur żołnierza składa się z kurtki i szerokich spodni. Kobiety noszą spódnice zamiast spodni. Latem i wiosną noszą czapki z daszkiem, aby chronić się przed słońcem. Na specjalne okazje, takie jak parady, noszą kepi, które przypomina to, które noszą rosyjscy żołnierze. Zimą zakładają grube płaszcze i futrzaną czapkę, taką jak rosyjska uszanka, aby chronić się przed zimnem. Czasami niektórzy żołnierze noszą kamuflaż przypominający M81 Woodland, ale nie jest to zbyt powszechne, zwłaszcza wśród oficerów. Najczęściej noszą stalowe hełmy typu radzieckiego, zwane hełmami bojowymi M60, aby chronić głowę. Dla większego komfortu czasami noszą kurtkę polową w kamuflażu z podszewką termiczną. W ostatnich czasach coraz częściej można spotkać mundury z nadrukami w kolorze dżungli lub zielonym. Podczas parady wojskowej w 2012 roku niektóre jednostki nosiły hełmy kewlarowe, które są nowocześniejsze i lżejsze od hełmów stalowych. Ale mundury nie służą wyłącznie ochronie i kamuflażowi żołnierzy. Są również sposobem na pokazanie dyscypliny i jedności. Podczas parad wojskowych wszyscy żołnierze ubrani są dokładnie tak samo i maszerują w tym samym rytmie, co stwarza obraz siły i potęgi. Obraz ten jest istotny dla reżimu Korei Północnej, który chce pokazać światu, że jest silnym i zjednoczonym krajem. Utrzymanie tego wizerunku doskonałości nie jest łatwe. Żołnierze muszą bardzo dbać o swoje mundury, upewniając się, że są zawsze czyste i dobrze wyprasowane. Wymaga to czasu i wysiłku, ale jest ważną częścią twojego szkolenia i twojego zaangażowania w wojsku. Kobiety żołnierze często muszą maszerować w butach na małym obcasie, stawiając wygląd ponad wygodę. Aby zapobiec spadaniu butów w trakcie parad, niektórzy przytrzymują je gumkami recepturkami lub improwizowanymi wstążkami. Ten szczegół, choć drobny, pokazuje wysiłek, jaki wkładają żołnierze, aby utrzymać wizerunek doskonałości, jakiego się od nich oczekuje. Mundury i wyposażenie wydawane są oszczędnie. Nowy mundur letni wydawany jest co 2 lata, a mundur zimowy co 3 lata. Buty letnie, które są lżejsze, wydawane są co 2 lata, ale nawet te ograniczone możliwości często nie wystarczają. Buty są często źle wykonane, z bardzo cienką warstwą bawełny, która po krótkim czasie pęka, odsłaniając stopy żołnierzy. Nędzna płaca w Korei Północnej żołd żołnierzy jest tak niski, że ledwo wystarcza na przeżycie. Choć oczekuje się od nich, że będą chronić kraj i będą gotowi do walki, w zamian otrzymują bardzo mało pieniędzy. Odzwierciedla to problemy gospodarcze kraju i fakt, że rząd stawia inne sprawy wyżej niż dobro swoich żołnierzy.
Po rozpadzie Związku Radzieckiego w latach 90. gospodarka Korei Północnej bardzo ucierpiała. Dzisiaj przeciętny Koreańczyk z północy zarabia znacznie mniej niż Koreańczyk z południa. Żołnierze zarabiają zazwyczaj jeszcze mniej, a zamiast pieniędzy często otrzymują jedzenie i podstawowe artykuły pierwszej potrzeby. Gdy żołnierze otrzymują pieniądze, nie wystarczają one nawet na pokrycie najważniejszych potrzeb. W połowie 2021 roku niedobory żywności spowodowały gwałtowny wzrost cen. Kilogram bananów kosztował $45, a butelka szamponu ponad $200. Przy tak wysokich cenach żołnierze praktycznie nie mogli sobie pozwolić na zakup tego, czego potrzebowali. Rząd kontroluje oszczędności w bankach i nie pozwala ludziom wypłacać dużych kwot pieniędzy. Oznacza to, że większość obywateli jest uzależniona od gotówki i nie może oszczędzać ani cieszyć się stabilnością ekonomiczną. Nawet wysocy rangą oficerowie wojskowi nie zarabiają dużo w porównaniu z innymi krajami. W 2013 roku czterogwiazdkowi generałowie mieli otrzymywać dodatkowe premie w wysokości około $1200 miesięcznie. Generałowie trzygwiazdkowi zarabiali około $1000, a dwugwiazdkowi $700. Dla porównania, amerykańscy generałowie tej samej rangi zarabiali ponad 16 600 dolarów miesięcznie. To pokazuje ogromną różnicę w płacach między żołnierzami Korei Północnej i USA. Brak pieniędzy i zasobów negatywnie wpływa na morale żołnierzy. Trudno im być zmotywowanymi i gotowymi do walki, gdy muszą martwić się o to, jak wyżywią swoje rodziny i kupią podstawowe rzeczy. Może to również prowadzić do korupcji, gdyż niektórzy żołnierze mogą uciekać się do nielegalnych działań w celu zarobienia dodatkowych pieniędzy. Choć według niektórych doniesień Rosja płaci $2000 miesięcznie za każdego żołnierza Korei Północnej wysłanego na wojnę na Ukrainie, żołnierze ci raczej nie zobaczą zbyt wielu pieniędzy. Zamiast tego rząd Korei Północnej zatrzymuje lwią część. W zamian za wysłanie żołnierzy i broni do Rosji, Korea Północna spodziewa się otrzymać pomoc techniczną dla swoich programów nuklearnych i rakietowych. Rząd Korei Południowej w ostatnich latach podniósł żołd swoich żołnierzy. W 2023 roku sierżant będzie zarabiał około 1,3 miliona wonów miesięcznie, a przewiduje się, że w 2025 roku kwota ta wzrośnie do 2,5 miliona wonów. Podwyżka ta jest częścią obietnicy złożonej przez prezydenta Yoon Suk-yeola. Różnica w wynagrodzeniu żołnierzy Korei Północnej i Południowej jest ogromna i odzwierciedla odmienne priorytety i systemy gospodarcze obu krajów. Podczas gdy Korea Południowa inwestuje w dobrobyt swoich żołnierzy, Korea Północna ma problemy z zapewnieniem swoim żołnierzom nawet podstawowych środków do życia.
Sytuacja ta stawia pytania o przyszłość Korei Północnej i jej zdolność do utrzymania silnej i lojalnej armii. Pomoc medyczna. Opieka medyczna dla żołnierzy w Korei Północnej jest kwestią skomplikowaną, pełną sprzeczności i niedoborów. Chociaż rząd twierdzi, że zapewnia bezpłatną i kompleksową opiekę medyczną wszystkim obywatelom, w tym personelowi wojskowemu, rzeczywistość, w jakiej znajdują się żołnierze, jest zupełnie inna. Brak środków, korupcja i priorytetowe traktowanie innych aspektów kosztem zdrowia żołnierzy sprawiają, że opieka medyczna jest słaba i często niedostępna. Teoretycznie północno-koreański system opieki zdrowotnej jest zorganizowany w taki sposób, aby zapewniać opiekę medyczną na wszystkich poziomach. Każda dywizja wojskowa powinna mieć własny szpital, co oznacza dobrze zorganizowaną sieć opieki. Jednak w szpitalach tych często brakuje podstawowego sprzętu i leków potrzebnych do leczenia pacjentów. Niedobory leków stanowią stały problem, a wiele niezbędnych terapii jest niedostępnych. Gdy leki są dostępne, zarówno żołnierze, jak i cywile muszą za nie płacić. To duży problem, bo średnia pensja w Korei Północnej jest bardzo niska. Dla tych, których nie stać na leczenie, jedyną opcją pozostaje skorzystanie z naturalnych i tradycyjnych środków zaradczych. Może to być niebezpieczne, ponieważ te środki nie zawsze są skuteczne, a nawet mogą być szkodliwe. Brak odpowiedniej opieki medycznej ma istotny wpływ na zdrowie żołnierzy. Wiele osób cierpi na choroby i urazy, które można by łatwo wyleczyć, gdyby tylko istniał dostęp do opieki medycznej na odpowiednim poziomie. Niedożywienie, które jest powszechnym problemem w armii Korei Północnej, również przyczynia się do złego stanu zdrowia żołnierzy. W niektórych przypadkach żołnierze są na tyle chorzy, że nie są w stanie uczestniczyć w szkoleniu wojskowym. Rodzi to poważne pytania o zdolność północno-koreańskiej armii do utrzymania gotowości bojowej. Brak opieki medycznej osłabia również morale żołnierzy, którzy czują się porzuceni przez rząd. W grudniu 2020 roku doniesiono, że prawie połowa żołnierzy w jednostce piechoty była zbyt chora, aby móc uczestniczyć w treningu. Tak wysoki wskaźnik zachorowań rodzi pytania o warunki życia i opiekę medyczną, jaką otrzymują żołnierze. Jest to również sprzeczne z zapewnieniami rządu, że w Korei Północnej nie było żadnych przypadków COVID-19. Rzeczywistość, w jakiej znajdują się północno-koreańscy żołnierze, kontrastuje z obrazem, jaki próbuje promować reżim. Brak odpowiedniej opieki medycznej jest poważnym problemem, który negatywnie wpływa na zdrowie, morale i gotowość żołnierzy. Trudno jest określić, jak długo te warunki mogą się utrzymywać, zanim nastąpią istotne zmiany. Zaskakującym zwrotem akcji było to, że Korea Północna udzieliła pomocy medycznej rannym rosyjskim żołnierzom na Ukrainie. Ambasador Rosji w Pjongjangu potwierdził, że setki rosyjskich żołnierzy otrzymało leczenie w Korei Północnej. Wsparcie to jest oferowane bezpłatnie, a Korea Północna odmawia przyjęcia jakiegokolwiek odszkodowania od Rosji.
Nadal jednak nie jest jasne, jaką opiekę medyczną otrzymują rosyjscy żołnierze w Korei Północnej. Północnokoreański system opieki zdrowotnej ma swoje braki i niedociągnięcia, dlatego opieka świadczona rosyjskim żołnierzom może nie być najwyższej jakości. Niektórzy analitycy wątpią, że Rosja wysyła rannych żołnierzy na leczenie do Korei Północnej, argumentując, że Rosja ma w przeszłości tendencję do lekceważenia zdrowia swoich żołnierzy. Pomimo obaw, fakt, że Korea Północna zapewnia opiekę medyczną rosyjskim żołnierzom, jest oznaką rozwijającej się współpracy między tymi dwoma krajami. Podkreślono w nim również sprzeczności w systemie opieki zdrowotnej Korei Północnej, który ma problemy z zapewnieniem opieki własnym żołnierzom, ale jest gotowy udzielić pomocy zagranicznemu sojusznikowi. Podczas wojny koreańskiej wiele krajów zapewniało wsparcie medyczne siłom Korei Południowej i Organizacji Narodów Zjednoczonych. Szwecja, Indie, Dania, Norwegia, Włochy i Niemcy Zachodnie zapewniły mobilne szpitale polowe, lekarzy, pielęgniarki, łóżka szpitalne i sprzęt. Wsparcie to było niezbędne do opieki nad rannymi w czasie konfliktu. Zakaz zawierania małżeństw w Korei Północnej żołnierzy obowiązuje bardzo surowa zasada. Nie mogą zawrzeć związku małżeńskiego przez pierwsze 10 lat służby wojskowej. Ten zakaz zawierania małżeństw dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet i ma ogromny wpływ na ich życie osobiste, a także na całe społeczeństwo Korei Północnej. Zasada ta oznacza, że żołnierze muszą odłożyć na później ważne plany, takie jak zawarcie związku małżeńskiego czy założenie rodziny. Wyobraź sobie, że musisz czekać 10 lat, aby rozpocząć wspólne życie, nie mając możliwości dzielenia się swoimi marzeniami i zbudowania domu z kimś, kogo kochasz. To czekanie przymusowe małżeństwo może być bardzo trudne dla wielu młodych ludzi, którzy pragną stworzyć stały związek i założyć rodzinę. Zakaz zawierania małżeństw rzutuje nie tylko na osobiste plany żołnierzy, ale ma również konsekwencje psychologiczne. Długotrwała separacja od relacji osobistych i braku możliwości bliskości może prowadzić do uczucia samotności, frustracji i stresu. Niektórzy żołnierze mogą czuć się odizolowani i odłączeni od społeczeństwa, co może mieć wpływ na ich samopoczucie emocjonalne i psychiczne. Mimo surowych zasad, niektórzy żołnierze szukają sposobów na podtrzymywanie osobistych relacji. Niektórzy mężczyźni na przykład nawiązują relacje zarówno z kobietami, jak i innymi mężczyznami w wojsku. Jednakże te relacje muszą pozostać tajemnicą, aby uniknąć kary. Zakaz zawierania małżeństw ma również wpływ na społeczeństwo Korei Północnej. Opóźniając zawieranie małżeństw i zakładanie rodzin, rząd wzmacnia dyscyplinę i stawia lojalność wobec państwa ponad tradycyjne więzy rodzinne. W społeczeństwie, w którym rodzina odgrywa dużą rolę, polityka ta może generować napięcia i konflikty pomiędzy wartościami jednostki a wymaganiami państwa. Rząd Korei Północnej uzasadnia tę politykę koniecznością utrzymania dyscypliny i gotowości armii. Zakaz zawierania małżeństw ma na celu umożliwienie żołnierzom skupienia się na obowiązkach wojskowych, a nie rozpraszanie się troskami rodzinnymi.
Niektórzy eksperci uważają jednak, że taka polityka jest sposobem na kontrolę życia żołnierzy i zapewnienie sobie ich lojalności wobec reżimu. Nieceremonialne zakończenie dla żołnierzy północnokoreańskich śmierć często nie przynosi uznania i wsparcia, jakich można by oczekiwać od tych, którzy poświęcili swoje życie służbie wojskowej. W wielu krajach, gdy umiera żołnierz, jego rodzina otrzymuje pomoc finansową, która pozwala jej poradzić sobie ze stratą, a pamięć zmarłego jest czczona poprzez ceremonie i uroczystości żałobne. Ale w Korei Północnej rzeczywistość jest zupełnie inna. Kiedy północno-koreański żołnierz traci życie, jego rodzina nie otrzymuje żadnego wsparcia finansowego, nawet niewielkiej kwoty, która pomogłaby im poradzić sobie ze smutkiem i trudnościami finansowymi, jakie mogą się pojawić. Zamiast tego otrzymują certyfikat. Dokument ten uznaje poświęcenie żołnierza dla partii robotniczej, jedynej partii, która rządzi krajem. Certyfikat ten ma być symbolem honoru i lojalności, dowodem wdzięczności za świadczoną służbę. Jednak dla rodziny, która zmaga się z zapewnieniem sobie pożywienia i zaspokojeniem podstawowych potrzeb, certyfikat ten jest na niewiele przydatny. Nie można go wymienić na ryż, ubrania ani lekarstwa. Nie łagodzi bólu po stracie i nie pomaga w spłacie długów. Rodzina zostaje sama, ze złamanym sercem i obciążeniem finansowym. Ta brutalna rzeczywistość uwypukla trudności, z jakimi borykają się północno-koreańscy żołnierze i ich rodziny. Często żyją w niepewnych warunkach, zmagają się z niedoborem żywności, brakiem opieki medycznej i bardzo niskimi zarobkami. Oczekuje się od nich lojalności i posłuszeństwa oraz gotowości do poświęcenia się dla kraju i przywódcy. Ale gdy przychodzi co do czego, a żołnierz ginie na służbie, jego rodzina czuje się bezradna, pozbawiona wsparcia, na jakie zasługuje. Brak ceremonii i upamiętnień poległych żołnierzy odzwierciedla również kulturę polityczną Korei Północnej. Reżim skupia się na gloryfikowaniu przywódcy i partii oraz promowaniu ideologii Juche, która kładzie nacisk na niezależność i lojalność. Żołnierze są postrzegani jako narzędzia państwa, części machiny, która musi działać perfekcyjnie. Twoja indywidualność i osobiste potrzeby schodzą na dalszy plan. Pogrzeby wysokich rangą urzędników reżimu, takich jak pogrzeb Kim Kinama, byłego szefa propagandy, są wydarzeniami państwowymi, w których uczestniczą przywódca Kim Jong-un i inni wysoci rangą urzędnicy. Aby uczcić ich pamięć i podkreślić ich wkład w partię i kraj, odbywają się okazałe uroczystości z salutami i przemówieniami. Zaszczyty te nie dotyczą jednak zwykłych żołnierzy, których śmierć pozostaje niezauważona, a ich rodziny nie otrzymują żadnego wsparcia. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Jeśli podobał Ci się film, koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych naszych nadchodzących treści.
Włącz dzwonek powiadomień, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikujemy nowy film. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z naszymi najnowszymi przygodami, rekomendacjami i wieloma innymi rzeczami. Chcielibyśmy nadal się rozwijać i dzielić się z wami nowymi, ekscytującymi doświadczeniami. Jeśli masz jakieś uwagi, sugestie lub po prostu chcesz nam powiedzieć, co myślisz, zostaw nam swoją wiadomość w komentarzach. Twoja opinia jest dla nas bardzo cenna i pomaga nam każdego dnia stawać się lepsi.